Trudno uwierzyć w to, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu słowo łaźnia nijak nie kojarzyło się z kulturą, tylko rzeczywiście z celami, do których służyło, czy kąpielami higienicznymi i dbałością o higienę gdańszczan. Bardzo się cieszę, że zdecydowanymi krokami dwa wspaniałe budynki w mieście. Jeden przy ulicy Jaskółczej, drugi w Nowym Porcie. Znalazły nowe funkcje. Swoiste, kulturowe, kulturalne spa.
Działamy na terenach rewitalizowanych, dlatego niemal od początku naszej dwudziestopięcioletniej działalności przestrzeń wspólna i publiczna oraz jej jakość są dla nas niezwykle ważne. W galerii gościliśmy wielu artystów ze świata oraz Polski. Poza organizacją wystaw sztuki współczesnej wychodzimy z programem poza budynki łaźni w przestrzeń miasta. W dwa tysiące czwartym roku wraz z objęciem przeze mnie stanowiska dyrektora uruchomiliśmy Galerię Zewnętrzną Miasta Gdańska. Realizowane przez nas przedsięwzięcia związane są nie tylko z naszymi dzielnicami, ale dotyczą całego miasta.
W ostatnich latach organizujemy wiele wydarzeń o charakterze efemerycznym. Można wśród nich wymienić projekt Windows Nowe Zjawiska. Jest to cykl wystawienniczy, który realizujemy w naszej artystycznej ciężarówce L K W Gallery. GAPS, czyli Gdańsk Artyści Przestrzeń Sztuka. Jest to projekt wyjątkowy w skali kraju, w ramach którego tworzymy internetową bazę dzieł sztuki znajdujących się w przestrzeni publicznej Gdańska.
Kolejnym filarem naszej aktywności jest projekt Art plus Science Meeting, łączący ze sobą dwie pozornie odległe dziedziny, sztukę oraz naukę. Jego interdyscyplinarny, otwarty na dyskusję charakter daje możliwość zaprezentowania dorobku najwybitniejszych światowych artystów tworzących w obszarze nauki i technologii. Od dwa tysiące jedenastego roku w ramach programu zaprezentowaliśmy wielu pionierów tego nurtu, a wystawom towarzyszyły cenione na świecie książki.
Wydajemy także szereg świetnych innych publikacji. Są wśród nich monografie naukowe, katalogi, prace zbiorowe i tematyczne, czy też książki edukacyjne. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku wydajemy także nasze własne pismo o sztuce pod tytułem Ręcznik.
W Łaźni staramy się łączyć to, co lokalne, z tym, co światowe. Dlatego tak ważne miejsce zajmuje w naszej misji wymiana międzynarodowa i bogaty program rezydencji artystycznych i kuratorskich. Promujemy też polskich artystów za granicą poprzez organizację wystaw i wymiany rezydencyjne. Prowadzimy również projekt zatytułowany Cities on the Edge, który jest naszym spojrzeniem poza europejską perspektywę.
Głównym celem działań edukacyjnych jest zachęcenie społeczności lokalnej do udziału w życiu kulturalnym miasta. Wśród naszych flagowych przedsięwzięć edukacyjnych znajdują się warsztaty prowadzone w ramach projektów rewitalizacyjnych, lekcje sztuki, Festiwal Cud nad Martwą Wisłą oraz kino studyjne Kinoport. Naszą wizytówką jest również dostępność, rozumiana jako zestaw dobrych praktyk i udogodnień dla osób z niepełnosprawnościami.
C S W Łaźnia reaguje na aktualne zjawiska kulturalno-cywilizacyjne poprzez ukazywanie najnowszych zjawisk artystycznych oraz komplementarny program edukacyjny wykorzystujący media najnowsze i tradycyjne. W ciągu dwudziestu pięciu lat swojej działalności stała się jedną z najważniejszych instytucji zajmujących się sztuką współczesną. Jest też coraz bardziej rozpoznawalna na świecie.
Droga jubilatko, na Twoje ćwierćwiecze życzę, żeby kulturalne spa trwało nadal. Pobudzaj nas do myślenia, niepokoju i refleksji.